YouTuberów angielskich dość sporo, ale nigdy nie grałem, więc w miarę ogarniam rolki, tylko nigdy nie miałem, wiesz.
Jak jesteś zblackmailowany, możesz tylko powiedzieć, że jesteś zblackmailowany w momencie, kiedy cię damy na szubienicę, nie?
Okej.
I oczywiście teraz ustawiamy sobie niki takie, jakie mamy normalnie, żeby nie było
Pewnie, pewnie.
Chaos.
Chaosu, no.
A, i jeżeli cię wezmą na stryczek, to wtedy możesz powiedzieć, że jesteś blackmailowany.
A, i tylko to wtedy możesz powiedzieć, no.
Tak.
Tak.
Jak ktoś mi chyba wziął nick, bo nie mogę wpisać.
Chyba, że
zajebali ci tożsamość już na starcie?
Już pewnie ktoś w Ameryce wpisał twój nick, już nie możesz go teraz wpisać.
Nie no, pokazało, że masz ten, że dołączyłeś do miasta, także spoko.
o, dobra, Dobra.
Easy peasy.
Tak tańczy. Tańcerka.
No to ziu.
Kurwo!
Co to znaczy mafioso, chłopaki?
<laughs>
Zobaczysz.
A to wczoraj, nie, w niedzielę mieliśmy taką grę, gdzie koleś... A to zbejtowali nas wtedy, że...
Zbejtował przypadkiem na, że... Co to znaczy janitor? Ja zagrałem metagaming, a chłop był jesterem, kurwa.
Dzień dobry.
Witam.
Hello.
Dzień dobry.
Boże, xemtek jaki rozwalony.
Witam.
No.
Grzyby z Mario są nawet. Witam.
Ktoś się przyznaje do Jailora?
Chyba nie.
Jeszcze nie, okej.
Nie ma na sali Jailora.
Juwiu.
Kto to jest? A. Who the fuck is Edward Bishop? Czekaj, kogo tu brakuje z listy? Remek! Over.
Oho.
No, nastał niepiękny poranek.
Zdążę do żabki?
Chyba zdążysz.
Ty masz niedaleko chyba to.
Myślę, że...
A daleko masz?
Zdąży. What? Czyżby znowu WT? Nie. Kto zabijał?
Nie.
Nie, serial killer.
Serial killer, że.
A daleko masz?
No, trochę.
Okej. Trochę jako jednostka dystansu.
Tutaj był
Ja tylko chcę powiedzieć, że jest witchka w tej grze.
Okej. Ja byłem zaatakowany, ale ktoś mnie wyleczył.
Okej.
Ale właśnie to czeka. O kurwa, czekaj.
Ten, który To janitor, nie?
Ej, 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 ej. Ej, ale jest nieciekawie, bo zobaczcie, że Graf został zaatakowany przez mafię.
Chyba tak.
MTek został zaatakowany, no on był zły, więc wyjebany, ale został zaatakowany przez SK, a jeszcze ja zostałem dodatkowo zaatakowany.
Czyli może być więcej.
Może...
Albo LSK.
Moment, jak mogłeś zostać zaatakowany? Albo 2 SK, Albo...
No tak. Albo Witchka wzięła Vigilante, który we mnie strzelił i bo ktoś mnie wyleczył.
Witchka może
Doktor
Ale może być też...
Może być też tak, że Witchka mafiozo wzięła na przykład.
Ja mam bardzo ważne info.
Nie, no hipnotyzer może być też.
Okay.
Jakie?
Weźmy kogoś na środek.
No, Remek, mów.
Dajcie, zagłosujcie na mnie, na Edwarda, sorry, niku nie dałem. Dobra, ja jestem, Overpow tutaj, Remigiusz. Dobra, słuchajcie.
Edward Bishop.
Jestem dla miasta i mam cenne informacje, że tutaj się osoba pewna nie przyznaje, że została zaatakowana. Jest to mianowicie Kezman. I żyje.
Ja nie zostałem zaatakowany, ale mogę ci napisać, kim jestem.
<laughs> No okej, napisz
A nie możesz nam wszystkim powiedzieć?
Dzień dobry.
A to nie jest w takim razie jakoś związane z działalnością Witchki?
Może być.
O, właśnie. Nie, znaczy nie byłem też kontrolowany przez Witchkę.
A nie możesz nam wszystkim powiedzieć, kim jesteś?
Nie.
Dobra.
A to jest info, które trzeba zapamiętać.
Jak? Aha, dobra. No to generalnie wszystko się zgadza, jak coś.
Znaczy nie, no istnieje szansa, że ja byłem zahipnotyzowany i rzeczywiście to, że zostałem zaatakowany, to mogło mi się wydawać.
Nie, ja nie byłem. Albo ty może byłeś over, ale nie, w sumie nie.
Nie, jest okej, jest okej, wszystko jest okej, wszystko jest okej. Wydaje mi się, że... No.
Ten tego.
Tyle.
Tak się dowiedział.
Czy mogę zaufać Overowi na tyle, żeby go nie sprawdzać? Kurwa, no sprawdziłbym go. No bo co? Jeżeli mi nie wyjdzie, że... Czekaj, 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 bo on prawdopodobnie jest spajem i dostał informację, że Kezmana odwiedziła mafia. Chyba że Over jest weteranem, który próbował teraz zbejtować? Oh my. Proszę, nie zrobił tego. O, czyli dobrze, czyli Over jest gitem.
O nie.
No, tylko jeden.
Oho.
Ktoś to nie żyje. X and Wish?
Cenne informacje.
Co? Czyli, że prawdopodobnie był przez wiedźmę.
<laughs> Pyk, pyk, pyk.
Czekajcie, co?
On napisał, że jesteś Witchet, czyli prawdopodobnie chodzi o to, że chyba, że on był przez wiedźmę ogarniany.
Mamo?
Niemożliwe, kurwa, że ja, bo nic się nie wydarzyło,
To może on po prostu.
Może On był kontrolowany przez Witchkę i ciebie sprawdzał, coś takiego.
dlatego się pytam.
A ktoś inny nie przez Witchkę
No, możliwe, że tak było.
Tak.
w pierwszej?
Chodzi po prostu jemu o to zapewne, że jeżeli wpisał ciebie, to no nie mógł zrobić tej swojej rzeczy, dlatego że
dobra, bo był
No, bardzo możliwe, tak.
Witchka go zablokowała.
Okej.
Zgoniec.
Ja w tej turze zostałem zaatakowany przez czarownicę, że się tak wyrażę.
A ja byłam ja byłam atakowana, ale zostałam obroniona.
No i co,
Same here. Też byłem atakowany tej nocy.
Ty.
I co?
Czyli mamy co? Czyli mamy trzech jeszcze killerów?
Tak, przeżyłem.
Albo
Nie no, bo pamiętajcie, że w Eny może być jakiś dziwny
No, trzech chyba.
No.
morderca.
Dobra, jak coś, to dwie osoby zostały zaatakowane, dwie osoby żyją, także tutaj możemy już w momencie wygłosować jedną osobę. No co, mam dwóch healerów na takie coś?
No w sumie mamy Eni, dwa random towny.
Może być hipno.
Teoretycznie może być do trzech healerów, więc wiesz. Teoretycznie.
Tak?
No tak.
No dobra. No to idziemy spać chyba.
Mieliśmy gry, gdzie mieliśmy trzech spajów, Nawet do czterech, bo jest Eni, no teoretycznie tak.
Nie, nawet do czterech, bo jest N. Nie.
O kurde.
Witam państwa.
Mafia dorwała żniwiarza.
Jeżeli Remek zginie, to znaczy, że co? Że XN jest winny?
Tak,
Bo zapytam.
No właśnie ja tam też byłem na liście i nie wiem do końca, o co chodziło z tym.
Czekajcie, jeszcze raz muszę to przeczytać.
Ktoś możecie wchodzić w notki w graveyardzie.
Jeżeli zginie teraz, to oznacza, że XN winny?
Ja byłem jakby co...
A kurwa, a zginął przez kogo?
Na rolę i udzielił.
Jakby co, byłem wiedźmowany w tej rundzie.
Mogę wam powiedzieć, jakie trzy osoby odwiedziły Slaya dzisiejszej nocy.
Last Will.
Jakie?
Zrób to!
Nocka, Ogiii i Birtek.
No,
A, I się zgadza, bo XN jest GF-em.
To się zgadza. To prawda. Ej, to czekaj, to...
Nie żyje, to w jaki sposób on mógł odwiedzić w ogóle?
Czekaj, Hogaty, ty jesteś w takim razie...
Ogiii?
Tak, jest napisane, że Ogiii.
Lookoutem z tego, co mówi.
No ale Ogiii zdech 3 tury.
No tak, no ale jest tak napisane, to czytam ci to, co to sobie pisze.
Sarko SK.
No to dziwna sprawa w takim razie.
Ale czekajcie, mamy informację od Sleja, że jeżeli zginie w tej rundzie, to znaczy, że Bartek jest winny, w sensie XN.
Kurwa, ja mutet jestem. Kim jesteś XN? Bo Slay napisał.
O dobra, nie wiem, czy mogę już robić reveal, dodajcie mnie na środek, proszę. No ale dobra, w sumie mogę.
Dajemy cię na środek.
A co się u ciebie działo, Junior, w tej nocy?
Jak nie ty, to nocka.
Byłem kontrolowany przez tą.
Tylko nie wiem w ogóle dlaczego ja, zwłaszcza że mamy Death Note'a, znaczy nie Death Note'a, tylko informację, że trzy osoby były. No i moment, to może po kolei.
Czy on udaje investigatora?
Jeszcze raz, kto był u...
Nie!
Kogo? Bo ktoś mówił.
No nie, no nie dajcie się!
Tej nocy.
Moja obecność tam się zgadza.
Gdzie Ogiii nie żyje, to też nie wiem, jak to mogło
No i ja nie miałam jak
Bum, bum, bum.
pojawić.
Bum, bum, bum.
być u niego, bo ja jestem medium i moja rola mi na to nawet nie pozwala, żeby gdzieś być.
A ty Slay mogłeś, w sensie X mogłeś powiedzieć innym z mafii, żeby zabili, możesz ty być w mafii I nocka imo.
Jestem prawdziwym investigatorem, on nie może być. Bo napisałem, kim może być.
Jasne, ma to sens, natomiast tak samo...
Bum.
Slay ma w Last Willu, że jest coś winny.
Właśnie nie wiem totalnie dlaczego, nie zdążyłem mu odpisać, napisał pod koniec rundy.
No, ale nie żyje, więc ja bym... No, to jego wolał.
Kurwa, bo dobra, moment, ty jesteś stary wróżką przede wszystkim.
Ja?
Tak.
Dlaczego?
Nie.
Nie, ja nie jestem wróżką.
Kurwa!
Jest wróżką.
Chłop się podaje za investigatora!
Halo?
Inaczej, to nie wiem dlaczego nie mogłeś zginąć w ogóle.
Podałem i kim jest!
Dlaczego nie mogłeś zginąć?
Bo...
A skąd wiesz, że nie mogłem zginąć?
Bo ktoś to mówił, stary, no, nawet chyba jest zapisane u Ogiego.
No.
Nie, nie u Ogiego.
Nie, no to Edward napisał detektyw, bo w jakim jestem, no. I Kezman czysty.
Zagłosujcie.
Już można.
Kezman czysty.
Jak to jest tym Last Willem u Slaya?
No kurwa, to nie wiem. Moment, ktoś tak to momencik, bo ktoś mówił, że Kezman się nie przyznał, że był atakowany i mówił to Edward, pamiętacie?
Zaufajcie mi, zaufajcie mi,
Tak,
tak,
zaufajcie mi, zaufajcie mi, zaufajcie mi, zaufajcie człowiekowi, co umarł.
Ej, czekajcie. A nie, zgadza się wszystko, dobra, bo myślałem, że był framowany, był, nie, spajem.
A u Slaya?
Nie no, zaufajmy
Ale dobra, Slay ma ważną
No,
Zaufajmy Slayowi.
informację.
Tak,
Jaka jest twoja rola, Bartek, w ogóle?
No ja jestem inwestorem, tak samo jak Slay.
Nie jesteś inwestem, bo Slay napisał, że może być bodyguardem, więc jesteś winny.
Kolejny? To może być.
Więc jesteś arsonistą
No,
Jak to kurwa może?
albo godfatherem.
No ale poczekaj, bo może być tak samo framer, no kurde.
Ej, nie, poczekajcie, bo za bardzo naciskacie. Coś tu
Ej, serio?
Dajcie powiedzieć do końca.
Ale ja już wszystko powiedziałem, no nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, kurczę.
No właśnie.
Slay był investigatorem, napisał, że ty jesteś winny, jeżeli on zginie. Dodatkowo jeszcze Spy napisał, że jesteś BG, GF albo Arso, więc nie możesz być inwe.
To dawajcie jeszcze raz na niego, jeszcze raz,
Gdzie jest Spy? Nie napisał tak Spy.
Napisał
jeszcze raz, jeszcze raz na
Nie
tak w Last Willu.
niego.
Jezu,
Moment, kto to
Napisał tak w Last
ale ty kręcisz.
mówi? Kto mnie chce... Kto to mówił teraz?
Napisał tak w Last Willu.
Nie no.
Slay napisał tak w Last Willu.
Junior to mówi.
Aż jestem ciekaw, czy... Bo wydaje mi się, że Bartek w ogóle zrobił coś takiego, że on wziął informację ode mnie i przekleił je w swoim willu. I to, co miałem tu, dał do pierwszej nocy. Jailer może go odjebie? Może ta. Znaczy ja tylko mam nadzieję, że się nie pomyliłem.
Ej, dobra. Wiecie, co się odwaliło? Dwie osoby próbowały mnie tej nocy zajebać.
Okej.
A kim jesteś?
Ja jestem szeryfem.
Nie możesz być. Już kłamiesz.
Nie możesz być szeryfem?
Już kłamiesz.
Mnie teraz Witchka kontrolowała.
Nie możesz być szeryfem i... Ej, moment, bo ja też byłem atakowany.
Ona może być doktorem, disguiserem lub serial killerem.
Potwierdzam.
Więc już
Ej, mam to samo, od razu wrzucę.
Więc do odstrzału.
Od razu wrzucam.
Ale dlaczego wy się na mnie od razu tak, nie wiem, spruliście?
Bo sprawdzałem cię tej nocy.
No oczywiście, że Navcia...
No, to pokaż notatki.
Ja
Oczywiście, że dla Xena Navcia kłamie, bo nie mogą jej bo nie mogą jej zabić!
Nie mam pojęcia. Podejrzewam, że byłem chroniony w takim, albo nie mam pojęcia, kurwa. Someone attacked you, but you were escorted? Nie wiem.
Czyli zostałeś przeniesiony tak jakby.
Czy jest transporter?
Serial killerem? Nie, jest
Navcia do
Ale poczekaj, ale co jeżeli był ten?
godfatherem i serial killerem
Co jeżeli był framer i mnie sfrejmował?
Ja w ogóle Xenowi bym nie wierzył, pod Sleya cały czas.
No dlatego jest to strasznie dziwne, że w ogóle strasznie na mnie od razu najechaliście.
Dobra, zagłosujmy
Kogokolwiek, no.
Nie.
Cię nie najeżdżam, ale... Potwierdzam jeszcze raz, powtarzam wam, że Kezman wyszło mi, że witchką i ktoś mówił, że w nocy, pierwszej nocy był atakowany i nie zginął.
Nie, no bo Xen prawdę, no bo Navcia jest SK, Navcia jest SK.
ale nie ma tego w notatkach. Działajmy na notatkach.
Ale ja wam mówiłam kilka razy, że byłam atakowana i za każdym razem ktoś mnie w ogóle obronił. Za pierwszej, czy tam drugiej nocy, nie, drugiej nocy i teraz próbowałem mnie zabić dwie osoby.
Ale nie mogłaś być atakowana, jak ja sprawdzałem.
Ej, nie, trochę jebie to.
Ja sprawdzałem, byłaś atakowana przez dwie osoby.
Co?
No masz dwa razy napisane, że byłaś atakowana, czy co, dwie osoby cię uratowały?
tak, tak, Nie, miałam dwa razy napisane, że byłam atakowana.
Tej nocy?
Tak, tej nocy. I dlatego od razu wam to powiedziałam.
Czemu olewamy notkę Sleja, skoro napisał, że jeśli zginie teraz, to znaczy, że Xen winny?
Moment.
Nie wiem, mi się zdaje, że zarówno Xen i Navcia winni.
Navcia i Xena
Nie,
Notka, bo zapomnieliśmy, że była u tego.
broniła od razu. Dwie osoby.
Ja mówiłam, jak było.
Sleja.
Mikrofon.
Nie no, dzisiaj pierwsza gra.
Dobra, jeszcze napierdala w klawiaturę. Winny jak chuj.
<laughs> Jak Bartek na kurwia w klawiaturę.
Co?
Cześć, Bartosz.
Kezman healerem był chyba.
Dobra, wyjebcie Xena, wyjebcie Xena. A Navcia zabija nockę. Dobrze! Mafia sama się zabija! Znaczy, SK zabija mafię i teraz prosta piła. BUM! XN out i potem Navcia. BUM!
Jak nie odwalimy teraz przynajmniej jednej z tych dwóch osób, to
GG.
Ale poczekajcie, XN pisał...
jest lipa.
W ogóle dlaczego dwie osoby zginęły od serial killera, bo nic nie...
Bo jest dwóch serial killerów.
Odwiedziła pewnie nockę czy coś i od obrony.
Let's go!
Mafiozo.
No.
Aha.
Uuu, nice.
To ciekawe.
Teraz XN albo Navcia, XN albo Navcia, XN albo Navcia,
No dobra, ale XN pisał w nocy, więc ja nie wiem.
Owszem, pisałem notkę.
Jest informacja.
Ale z jaką zawziętością tą notkę pisał.
Odnośnie mafii, która odwiedziła ponoć Karigodę i Sarko tej nocy.
Nie, no to jest niemożliwe, grasz Jestera.
Nie Jestera.
Padła nocka.
Jestem Retri. Jestem Retri.
A nie, nie, my bad, sorry, nie, sorry, wycofuję się, bo to nocka była w mafii. Sorry, sorry, nieważne, kurwa, sorry.
Kim jesteś?
Nie wiem,
Retri. Więc będę pewnie zaatakowany tej nocy,
Co to znaczy, bo ja nie wiem.
Moje notatki?
jeżeli kogoś nie odwalimy, to będzie lipa.
To jest ta postać Navcia, co może używać mocy zmarłych ludzi.
Tak.
A to ja jeszcze nigdy nie grałam na to. Nie, poczekajcie, czy możemy w takim razie wypierdolić Xena w końcu?
Mamy dwie osoby do odwalenia.
Dlaczego?
No właśnie, nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że to właśnie Navcia
No,
Któregoś z nich między sobą wywalają.
jest serial killerem tutaj.
Nie, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że to jest kolejny raz, kiedy jak ktoś pisze na tej notce swojej, kiedy jest zabijany, to jest kolejny raz, kiedy kogoś olewamy. I skoro Slayprox pisał, że jeżeli zginie teraz Remek, to znaczy, że XN jest ten...
Chuj, chodziło mi o mnie, ale dobrze, dobrze, tak!
podejrzany, to moim zdaniem powinniśmy go wywalić. Ale ja nie byłam w żaden sposób podejrzana.
Zacznijmy od tego, że w ogóle zginął przez Eskę.
I w ogóle jeszcze to XN na mnie najeżdżał, jako jedyny.
Nie jako jedyny, właśnie tutaj jako swoją obronę wrócę do osoby, która ma inwesta i to samo mamy w notkach.
No, jako jedyny.
Tylko że ja z rundy czwartej, a ty chyba z piątej na odwrót. Nie no, nie pamiętam kto to był. I przeczytam raz jeszcze. Doktor SK Disguiser. Można w logach zobaczyć.
No to jest czwartej rundy.
Ale ty możesz sobie napisać, co chcesz, a poza tym możesz mieć osobę, która zmieni.
To ja też mam z czwartej. Oczywiście. Oczywiście, jak dla mnie jesteś SK.
Kurwa!
Radio SK.
Widzicie tego smutnego pieska? To przez was.
Spokojnie, przygarniemy go.
Ale teraz łączcie fakty! Oni nie mogą zabić SK, więc XN-owi zależało na tym, żeby ją wyjebać. Bum, go! Wypierdolamy XN-a, proszę! Dwie mafie, jeden SK. O kurwa. Dobra, jeżeli SK zajebie teraz znowu mafię, a nie członka miasta, to jeszcze jest to do wygrania. Aczkolwiek my jeszcze mamy być może Vigilante, ale Widzi nie zabije GF-a, czyli Xena. Może nawet próbował. Trzy mafie? Nie ma trzech mafii. A, przepraszam, bo jeszcze Witchka jest. A, to chuj. Póki co był remis. Karigodę, no chłop z miasta był. Kto to jest?
Lookout.
Nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że właśnie Navcia była serialem, znaczy no to już wiemy akurat.
No była, była.
<laughs> Od początku mi się tak wydawało, a właśnie XN jakby był mafiozo.
No też mi się tak wydawało i ona go broniła jeszcze.
Nie broniła mnie, cały czas tam mnie najeżdżała.
Nie, nie broniłam go.
Dlaczego
No mi się wydaje, że broniła
Dwie mafie,
Karigoda?
jako pierwsza.
SK i Witchka.
Dlaczego Karigoda wiedział, że Navcia jest SK i nie mówił? No dobra, to już kolejna runda.
A a może dlatego, że mamy tego w grze. Boże, blackmailowany może był.
No Karigoda był odwiedzony przez
Aha.
No.
mafię w tamtej rundzie.
Ale że XN jeszcze żyje?
Okej.
No ewidentnie, no zginął od mafii, nie?
Moment. Junior żyjesz?
Tak, żyje.
Junior, okej. No, nocka trzecia. Over ma Mangetsuu Sarko. Byli u ciebie według notki. Czy byłeś atakowany nocą trzecią?
Mhm. Czekaj, trzecią sprawdzę, czekaj. Nie, trzeciej byłem wiedźmowany, ale nie pamiętam, żebym miał jakiś atak, musiałbym sprawdzić, poczekaj.
Czy możemy na tyle osób już swoje pozycje jakby sprawdzić, kto co ma?
No teoretycznie możemy, no.
Nawet musimy.
No.
No, to może ktoś coś jeszcze?
No to
No to w sumie może ja powiem...
Dobra, Sarko wiedźmą jest.
Ja powiem, że ja jestem tym, jak on się nazywa? Tym taki, co strzela do ludzi, ale jest zemstą Tak.
Vigilant, tak?
Easy.
A,
Tak, i
Właśnie.
Vigilante, okej.
Zagłosujmy na kogoś.
A czemu Mangetsuu odwiedziłeś dzisiaj
Dajcie na kogoś.
No
Dajcie na kogoś.
Birtka?
Sarko to jest wiedźma, to jest wiedźma.
Ale
100%.
Szybko, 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 szybko.
skąd wiesz, że wiedźma?
Co ja?
Bo mówili w poprzednich rundach i jeszcze...
Zagłos. A, chuj.
W No ja pierdolę.
Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Dobrze, no co? <laughs> SK teraz zabija mafię. Co ja pierdolę już chuj. To koniec.
Znaczy na tym... Tutaj jak umarłem, jeszcze mogli wywalić Xena. Teraz to już nie, bo nie mają większości.
O kurwa.
Co się odjebało?
Weteran!
Znaczy, Domyślam się, co się odjebało.
proszę! Proszę! Proszę, weteran!
Kwestia...
Okej,
No, ambushera właśnie.
Ambusher.
No.
A kto jest ambusherem? Zostało nas trzech, więc prawdopodobnie jeden z nas.
A to nie jest tak, że jest czwórka mafii?
Ja pierdolę. Ale nie wiem, Bartek, że ciebie nie wyjebali, to ja jestem w ciężkim szoku. Przepraszam.
Jakim cudem ja żyję?
Ja zadaję sobie to pytanie codziennie.
Jeszcze Junior pod koniec pyta się, który z nas jest w mafii, jak obaj jesteśmy.
Nie, ja się pytam, który z was jest ambusherem, a nie...
Okej, ale pojebane. Ambusherem jest Birtek.
Tak, jestem ja.
Jestem SK, kurwa, i próbowałem cię zabić dwa razy, ale nie pamiętałem, czy jesteś, kurwa...
Też jesteś w SK?
Tak, dwóch SK było ogólnie.
Dobra, przyznajcie się, kto mnie zabił N1.
Ja.
Karakanie, ja byłem jailorem, ale nie znalazłem tego przycisku na D1.
O, ale trafiłem.
Miałem nadzieję, że Sarko weźmie, pokieruje Mangetsuu jako vigilantem na Birtka, nie? I zostaniesz sam, kurwa, na naszą dwójkę, ale nie wyszło.
Witam. Duch z trzeciego dnia. Jakim chujem on jeszcze tu żyje? Jakim cudem on się jeszcze odzywa?
Ogólnie taki protip może, tak jak już sobie gadamy, że po prostu czytać notatki.
Czytaliście, ale najgorsze jest to, że
przecież wiele razy.
Ale czemu?
ja nie chciałem Opera zabijać. Zobacz, Slay, bo ty mówiłeś, że
Ale to ja zajebałam go.
Nie, nie, nie.
Ty go zajebałeś i notatka się zgadzała.
Nie, ogólnie źle. Nie, Navcia źle przeczytała moje notatki. Ja napisałem, że jeżeli ja zginę, to oznacza, że to jesteś ty. Powiem więcej, ty powiedziałeś, że jesteś investigatorem. Ja jako prawdziwy investigator.
Ja nie Źle, tylko dobrze. Sleju.
Przeczytaj jeszcze raz. Jest tak, Edward myślnik Remek. Ja sobie to zapisałem, żebym wiedział, że to jest Remek, a poniżej jest jeżeli zginę.
Tak, tak, tak.
Jeżeli zginę ja.
ale ty wtedy zginąłeś. Ale
no tak, znaczy wiem, dlatego twoja wiadomość jakby...
Ale narracja była wokół Spaja.
Nie, znaczy jakby to już bez znaczenia, czy zginąłby Remek, czy ja, ale dobrze mówiłaś, że dobrze cisnęłaś, bo cisnęłaś, żeby wywalić Xena. Nie wiem czemu
No ale jestem babą, no.
Nie wiem, jak to nie przeszło w ogóle. Czemu ludzie go nie chcieli odjebać? Za dużo
No ale XN przecież było słychać.
No bo Babą, no.
Ale ja też
było słychać jak pisze w nocy, no nie?
No to już potem było, jak padłem.
Notatkę pisałem.
Nie masz psychy, Birtek, kurwa, żeby to zrobić.
Wiesz o czym pomyślałem? Żeby pójść jako ambusher do Godfathera.
Ale to mnie nie zabijesz, bo ja mam dużą
W ogóle liczyłem, że mamy
A, no w sumie racja.
Ale ogólnie, no nie było, niestety już pierwszego dnia przestraszyliśmy Jailora.
Jailora jeszcze w meczu.
Ja wywaliłem ciebie, Graf, i chciałem dać notkę szukaj nowego lobby, tak pod dymienie, ale nie pokazał się Death Note, kurde, bo ja jestem ojcem chrzestnym.
No ale ten, XN dobrze też chciał zagrać z tym, że mówił, że jest framer i dlatego pierwszej nocy już podmienili mu rolę. Ale wiecie, on mówi, że jest investigatorem, a ja mam jasno napisane, że BG, G, GF albo Arso, nie?
Samugasz.
Więc kurwa.
No więc zagrałem. Słuchaj, ale
A dobra, panie Junior, braci się nie traci, kończymy to.
wspaniale, że miałeś notatki, bo od ciebie sobie skopiowałem.
Ale ja to wiedziałem, jak ja zobaczyłem, że ty pierwszej nocy Overa sprawdzałeś i że ci wyszło to samo co mi, to myślę, o, ale kurwa, szybkie palce, jak przypisał.
Ej, a wiesz, że to trafiłem?
Trafiłeś to?
To trafiłem, no to trafiłem, bez kitu. I trafiłem jeszcze Navcię w ogóle, czaisz? I ktoś Navcie też jeszcze mówił, i to był chyba Spy, więc to był ewenement, że dwie, no z sześciu trafiłem.
Znaczy akurat z Overa można było odgadnąć, bo tam mówił pierwszego dnia chyba, że po prostu Kezmana odwiedziła mafia, więc wiadomo, że spy.
No niemniej jednak dziwne, no ja byłem giga sas od
A właśnie mnie nie odwiedziła. Bo ja ciebie obroniłem.
No.
trzeciej nocy.
Ja nie wiem, czemu tak było napisane. Bo mnie nie odwiedziła.
A dobra, Bartki mogą sobie handshake.
Nie, ja już wiem, przeczytałem.